W ostatnim filmie powiedziałem o tym, co trzeba, na co, na co trzeba zwrócić uwagę, zaczynając tworzyć spoinę przy spawaniu aluminium. Sam początek, co się dzieje po zajarzeniu łuku, jak powstaje jeziorko i tak dalej. Także tutaj odsyłam Cię do mojego pierwszego filmu, do mojego pierwszego filmu, a teraz opowiem Ci o tym, co dzieje się dalej podczas tworzenia tej faktycznej spoiny. Już było sam początek, samo zajarzenie, pierwsze podanie mamy za sobą. Teraz już uzyskaliśmy odpowiednią temperaturę, o której także mówiłem w poprzednim filmie, także zachęcam Cię do tego, żebyś do niego wrócił. Mamy odpowiednią temperaturę materiału, załóżmy, że mamy blachę trzy milimetry. Narysowałeś sobie te dwie linie prowadzące Ciebie w tej odległości trzech, czterech, pięciu milimetrów, równoległe, które Cię prowadzą, żebyś widział, jak szeroko jeziorko się rozlewa. Jeśli ono się rozlewa właśnie do tej szerokości, to wtedy podajesz drut i przesuwasz się do przodu w kierunku, w którym chcesz tworzyć swoją spoinę i znowu musisz odczekać. Niestety, spawanie polega przede wszystkim TIGiem na tym, że, że dużo czekamy momentami. Wbrew pozorom mogłoby się wydawać. Ale to jest właśnie stworzone z takich właśnie momentów, że albo jedziemy do przodu, albo czekamy, albo jedziemy do przodu, albo czekamy. W wielu sytuacjach. W niektórych sytuacjach można się przesuwać cały czas do przodu, nie czekając, <clears throat> zwłaszcza na cieńszych materiałach. Ale załóżmy, że masz trójkę blachę, sto dwadzieścia amperów, od sześćdziesięciu do stu dwudziestu herców, to na początek dla Ciebie nie ma większego znaczenia i, i tak sobie spawasz. Masz tą temperaturę, masz jeziorko, podajesz spoiwo. Spoiwa musisz podać na tyle dużo, żeby spoina pozostała wyższa niż powierzchnia Twojego materiału. Jak weźmiemy właśnie tą górną część naszej blachy, <clears throat> powierzchnia naszej blachy za taki punkt, można powiedzieć, wyjścia, odniesienia, to spoina powinna być wyższa. Prawidłowo wykonana spoina powinna być wyższa niż sama blacha. I teraz, żeby to zrobić, trzeba się nauczyć dozować odpowiednią ilość podawanego spoiwa każdorazowo po przesunięciu się do przodu. I tutaj ilość spoiwa zależy w dużym stopniu od tego właśnie, jakim natężeniem my operujemy. Bo jeśli mamy stosunkowo niskie natężenie, na przykład na tą trójkę blachę dziewięćdziesiąt amperów, to też się da zrobić na dziewięćdziesięciu amperach. To będzie o wiele dłużej trwało niż na stu dwudziestu albo stu trzydziestu, ale też się da. Trzeba jeszcze więcej czekać niż normalnie, ale jest to wykonalne. I teraz jak będziemy spawali na takich dziewięćdziesięciu amperach, to tego spoiwa podasz o wiele mniej niż na stu dwudziestu albo na stu trzydziestu amperach, ze względu na to, że spoiwo, tak jak także wspomniałem wcześniej w poprzednim filmie, ma właściwości chłodzące. I jak my tego spoiwa za dużo podamy, to za bardzo wystudzimy nasze jeziorko, nawet do takiego momentu, że ono chwilami będzie zanikało i będzie problem z podawaniem drutu w pewnym momencie.
Jeśli weźmiesz sobie właśnie, ustawisz takie sto dwadzieścia sto trzydzieści amperów, to tu już raczej tego problemu nie będziesz miał, bo to na tyle dużo energii wprowadzimy, że bez problemu prawie że, prawie że każdą ilość spoiwa będzie w stanie przyjąć Twoje jeziorko. Z tym, że to się będzie wtedy objawiało w tym, spoina nie będzie ci narastać bez końca, tylko będzie się zapadało. Będzie się zapadało poniżej poziomu materiału i będzie się objawiało właśnie przetopieniem się na drugą stronę, czyli tak zwanym przetopem, czyli taką sznurówką, można powiedzieć, od spodu Twojej blachy. Na tym nam zależy. To jest yy, objaw tego, że spoina została poprawnie wykonana, ale może niekoniecznie na początku. Na sam początek, jak się uczysz spawać, to nie musisz za wszelką cenę dążyć do tego, żeby utworzyć ładny, poprawny, równomierny przetop, bo to ci nie, przetop, bo to ci nie będzie wychodziło. Dobrze jest sobie po prostu, jak już masz te dwie linie narysowane, tworzysz tą spoinę, to przede wszystkim na samym początku skupić się na tym, żeby chociaż yy, wierzchnia warstwa Twojej spoiny, spoiny, czyli lico, wyszło równomierne, takiej samej cały czas szerokości, żeby się nie rozszerzało zanadto w miarę przesuwania się do przodu i żeby miało taką samą właśnie wysokość, szerokość i żeby nie zmieniało właśnie tych parametrów. I żeby to zrobić, to musisz właśnie znaleźć sobie tą taką idealną, można powiedzieć, prędkość. Ani za szybko, ani za wolno. Jeśli będziesz za szybki, to spoina będzie rosła wysoka, nie będzie się odpowiednio głęboko wtapiała. Jeśli będziesz za wolny, to pomimo, że ty będziesz podawał nawet i o średnicy trzy i dwie dziesiąte milimetra i z dużą ilością, ale będziesz za wolno się przesuwał do przodu, to ta spoina będzie coraz szersza, coraz bardziej wypłaszczona, w pewnym momencie zapadnięta, aż w pewnym momencie w ogóle wypalisz dziurę. Także tutaj chodzi o to, żeby dobrać sobie odpowiednią prędkość do grubości materiału i natężenia, jakim spawamy. Trudno mi tu jest powiedzieć, a nawet jeśli bym Ci powiedział, z jaką prędkością miałbyś spawać, czyli prędkość przesuwania dłoni w metrach na sekundę, to yy, nawet trudno by to było Tobie w jakiś sposób przełożyć, no bo Ty nie masz, nie wiem, prędkościomierza pod przyłbicą i nie widzisz, z jaką prędkością przesuwasz się dłonią. Tutaj trzeba sobie to wyczuć i to jest łat-, właśnie łatwo zaobserwować, jeśli Ty masz te dwie linie narysowane. Jeśli masz te dwie linie narysowane, to cały czas możesz obserwować, a w pewnym sensie nawet sterować szerokością Twojego jeziorka spawalniczego. Jeśli Ty widzisz, że za daleko się wysuwasz, yy, rozszerzasz się po, yy, poza jedną i drugą kreskę, którą masz wytrasowaną, czyli powiedzmy jak masz cztery do pięciu milimetrów odległości między tymi wytrasowanymi liniami, a Ty zaczynasz się rozlewać na sześć, siedem, osiem milimetrów, to to już jest praktycznie musztarda po obiedzie. To, to tego już prawie, że nie jesteś w stanie uratować, bo tam dalej, przed Tobą jeszcze, tam gdzie jeszcze nie spawałeś, ta temperatura już tak mocno Cię wyprzedziła, że już nie uratujesz tego. Przy aluminium kluczowe znaczenie ma właśnie temperatura pow-, po-, powiązana z czasem.
O ile na początku czekaliśmy, żeby materiał złapał temperaturę, to potem jak już on złapie tą temperaturę, przesuwamy się do przodu, to w pewnym momencie y, musimy przyspieszyć i zachować daną prędkość. Niektórzy twierdzą, że aluminium powinno się spawać coraz szybciej, że coraz szybciej iść do przodu, żeby wyprzedzać temperaturę. Coraz szybciej, czyli przyspieszać, należy w momencie, kiedy my sobie już nie radzimy i ta temperatura jest tak daleko przed nami, że rzeczywiście musimy mocno przyspieszyć, żeby jeszcze tę temperaturę wyprzedzić. Tutaj chodzi o to, żeby złapać, złapać odpowiedni punkt naszego, naszej temperatury materiału i z tą y, temperaturą cały czas podążać do przodu. Na tyle szybko, nie zatrzymywać się zbyt długo w jednym miejscu, nie zwalniać, bo wtedy ta temperatura zacznie rosnąć przed nami na materiale i wtedy już będzie tam za gorąco. Jak my jeszcze dojdziemy z łukiem spawalniczym, to tam już w ogóle stworzy się wulkan, można powiedzieć, piekło i wszystko zacznie nam spływać na dół. Także przesuwamy się do przodu, podajemy drut, czekamy, aż jeziorko się rozleje znowu na cztery milimetry, pięć milimetrów i znowu przesuwamy się do przodu po uprzednim podaniu drutu. Ja to robię w ten sposób, że nie podaję drutu w momencie przesuwania się do przodu. Jeśli mamy tą trójkę blachę sto dwadzieścia amperów, to tutaj można sobie fajnie tak skokowo pracować, yy, przesuwając się w kierunku tworzenia spoiny. Yy, czyli yy, czekam w miejscu, jeziorko się rozlewa, podaję drut, przesuwam się do przodu. Oczywiście z wysuniętym drutem na jakieś centymetr, dwa, trzy od całkowicie strefy spawanej. Przesuwam się do przodu, czekam, aż jeziorko się rozleje, podaję drut, wysuwam drut i znowu przesuwam się do przodu. I w momencie przesunięcia się do przodu w ogóle nie zbliżam się drutem. Jeśli chodzi właśnie o sam ten ruch, sam ten skok do przodu, to tutaj drut nie ma prawa się pojawić. Zatrzymuję się, jeziorko się rozlewa i w tym momencie, jak jeziorko się rozlewa, to znowu podaję sobie odrobinę drutu. Powiedzmy, tak gdzieś tam zaryzykuję ilość podawania tego spoiwa, bo jak ja na filmach to robię, to nawet tego nie widać, ile tego drutu tam jest wsuwane. No to powiedzmy, na trójkę blachę sto dwadzieścia amperów, jak temperatur, materiał nabierze już temperatury po tym pierwszym etapie właśnie rozgrzewania materiału, jeziorka spawalniczego odpowiedniej szerokości, przesunęliśmy się do przodu, to w tym momencie ja już mogę powiedzieć, że tak podaję około trzech, no nie trzech, czterech, pięciu, sześciu milimetrów za jednym razem drutu. Jak się zbliżamy mocno do końca naszej blachy, gdzie blacha już ma ewidentnie koniec, jest nasza krawędź blachy się pojawia, to już trzy cztery centymetry wcześniej tego drutu trzeba będzie więcej podawać, bo tam temperatura już nie będzie miała gdzie nam się rozprzestrzeniać, bo zacznie się kumulować w tym miejscu. Wtedy trochę tego drutu trzeba będzie więcej podawać. Jak spawamy na wyższym natężeniu trójkę blachę, na przykład sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu amperów, to tego drutu więcej podajemy albo szybciej, czyli z większą częstotliwością. Tutaj tych y, technik spawania i kombinacji właśnie, czyli y, bo tutaj mamy poza tymi parametrami, które ustawiamy sobie na spawarce, mamy jeszcze te parametry, o których ja teraz wspominam, których się nie ustawia, które można powiedzieć, ty swoimi dłońmi ustawiasz, czyli czas czekania w jednym miejscu, czas przemieszczania się do przodu i następnie prędkość także przesunięcia się do przodu, bo tu mamy czas i prędkość przesunięcia się do przodu. I potem znowu, jak długo czekamy, jak długo trwa proces podawania spoiwa, bo ty możesz podać te cztery, pięć, sześć milimetrów spoiwa, ale to może trwać pół sekundy, a to może trwać na przykład jedną sekundę. Tutaj ma właśnie te, ten parametr ma także ogromne znaczenie i to jest w większość, w wielu sytuacjach pomijane, no bo tego nie ma na spawarce, nie ma jak tego ustawić, nie ma jak się do tego odnieść. To jest kwestia właśnie doświadczenia. Jeśli to robisz świadomie i za każdym razem obserwujesz to, co się dzieje, to będzie Ci o wiele łatwiej to zrobić na kolejnej spoinie, jaką tworzysz. Tylko musisz rzeczywiście świadomie obserwować to, co Ty zrobiłeś na tej pierwszej, drugiej, trzeciej spoinie, z jaką prędkością spawałeś. Na przykład sobie liczyć. Ja jak się uczyłem spawać, miałem jakąś blaszkę tam powiedzmy, nie wiem, sto milimetrów długości i po tej, na tej długości chciałem spawać, no to sobie liczyłem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tyle zajęło mi, w myślach po prostu licząc w trakcie spawania, tyle zajęło mi przespawanie takiego kawałka blachy. Następnie brałem znowu kolejny kawałek blachy, całkowicie zimnej, o tej samej temperaturze, jaką miał tamten przed rozpoczęciem spawania. I znowu liczyłem, na przykład próbując pospawać to, licząc z tą samą prędkością, ale <clears throat> żeby spoina szybciej, szybciej ją zrobić, do ośmiu doliczyć i co się wtedy stanie. Następnie znowu troszeczkę wolniej spawać i ty doliczysz się na przykład do piętnastu i znowu obserwować, co się stało, jak ty spędziłeś dłużej podczas spawania danej spoiny. Ja też mam taką technikę nieraz, jak widzę, że komuś nie idzie za bardzo, to z tobą nie mogę tego zrobić, ale biorę ręce tej osoby, w jedną rękę, którą trzyma uchwyt spawalniczy, w drugiej ręce trzyma drut spawalniczy i razem spawamy i wtedy sobie liczymy. <laughs> Ja mam gdzieś takie doświadczenie z liczeniem, bo ja jak byłem młodszy o wiele, nastolatkiem byłem i dzieckiem, to yy, uczyłem się tańca towarzyskiego, tańczyłem profesjonalnie i tam rytm odgrywał kluczową rolę w tańcu. Bez rytmu no nie, nie, nie zatańczysz, bez rytmu nie zatańczysz i przy spawaniu, zwłaszcza aluminium, także musisz mieć odpowiedni rytm, bo tak jak sobie mogłeś zauważyć, teraz to, o czym ja opowiadałem, to to też się układa w pewien rytm. Yy, bo mamy taką fazę grzania materiału, podania drutu, wzięcia drutu, przesunięcia się do przodu, grzania materiału, podania drutu, wysunięcia drutu. Także mamy takie grzanie materiału, podanie drutu, przesunięcie się do przodu, odczekanie i podanie drutu. Czyli mamy takich pięć cykli, które się składają na utworzenie jednej łuski. I tutaj też sobie można liczyć. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. I za każdym jak ci wypadnie cztery, to ty na przykład podajesz drut. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. To musi być rytmiczne. Dlatego ci spawacze, którzy są naprawdę już tacy z najwyższej półki, ci mistrzowie, albo może gdzieś miałeś okazję zobaczyć, tobie ktoś coś spawał, albo Kupowałeś, nie wiem, zbiornik paliwa, albo gdzieś tam w internecie widziałeś, na Instagramie jakieś piękne spoiny. One są idealnie położone, łuska ma takie same odstępy, a to dlatego, że oni robią to właśnie rytmicznie. Oni to robią z taką samą prędkością, z taką samą ilością podawanego drutu, w tym samym momencie jest ten drut podawany. On nie jest podawany tak po prostu, jak się komuś tam zamarzy, że a w tym momencie podam, a teraz nie, a potem znowu gdzieś tam podam dwa razy. Tylko to jest zrobione właśnie rytmicznie, e, można powiedzieć w rytm prawie że muzyki. Jakby dobrał odpowiednią muzykę do tego, to e, moment podawania drutu by się zsynchronizował z rytmem właśnie jakiejś piosenki. Tak to wygląda. A teraz zapraszam Cię na tig masters kropka p l, gdzie w kilkunastu lekcjach e, mam dla Ciebie e, mini kurs T I G podstawy, który składa się z kilkunastu lekcji zarówno o nierdzewce, jak i o aluminium, do którego Cię zapraszam za niewielką kwotę, bo to jest tylko sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i możesz rozpocząć krok po kroku z wykorzystaniem właśnie tej kamery spawalniczej, którą tutaj masz od czasu do czasu zobaczyć, ujęcia łuku spawalniczego i cały proces jest wyłożony prosto z mostu, także nie ma siły, żebyś się nie nauczył. Na razie.